Mija kolejny rok działania w naszym mieście Rydułtowskiej Akademii Aktywnego Seniora. Zapoczątkowana w dwa tysiące czternastym roku inicjatywa Stowarzyszenia Moje Miasto niezmiennie cieszy się dużym zainteresowaniem mieszkańców Rydułtów. Jak co roku dla rydułtowskich seniorów przygotowano wiele atrakcji i ciekawych zajęć.
Ten rok był szczególnym rokiem z tego względu, że to Wy bardziej angażowaliście się, można powiedzieć, w różne działania prospołeczne, które przyniosły bardzo wymierne efekty. Przypomnę tutaj chociażby bieg dla Irka Niedzieli, czy też bieg z okazji trzydziestolecia samorządności miasta Rydułtowy, jak również Wasze zaangażowanie chociażby w organizację Ogólnopolskiego Turnieju Tańca Towarzyskiego Rydułtowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To te działania właśnie świadczą o Waszym zaangażowaniu, o tym, jak bliskie sercu jest Wam miasto Rydułtowy, jak jeszcze możecie wiele dla tego miasta zrobić, jak również dla jego mieszkańców. I za to chciałem Wam przede wszystkim serdecznie podziękować. Natomiast dziękuję Wam również za to, że bardzo aktywnie bierzecie udział w zajęciach organizowanych w ramach programu Aktywni Plus, czyli Rydułtowskiej Akademii Aktywnego Seniora.
Rydułtowska Akademia Aktywnego Seniora jest tak różnorodna jak jej uczestnicy i od wielu lat znana jest nie tylko w naszym mieście.
To szereg różnych działań, które naprawdę odbijają się szerokim echem już nie tylko w Rydułtowach czy w naszym regionie, ale również w całym kraju. Wspomnę tutaj podziękowania, które w imieniu pani minister Marleny Maciąg złożyła pani senator Ewa Gawęda. Tu można by było wiele, wiele różnych takich e, ciekawych podziękowań, czy też powiedzmy wyrazów szacunku na wasze ręce przekazywać, bo wszyscy wiedzą, że w Rydułtowach Akademia Aktywnego Seniora to jest prawdziwa akademia, która, jakby to powiedzieć, świeci przykładem dla wielu innych miast.
Mimo pandemii, która odcisnęła spore piętno na naszym życiu w ostatnich latach, udało się przeprowadzić sporo niezwykłych i ciekawych inicjatyw.
I warto wspomnieć chociażby Senioriadę, czyli kolejną edycję waszej rywalizacji sportowej. Z roku na rok widzę, że osiągacie coraz to lepsze wyniki, ale też również i bardziej chętnie angażujecie się w te zajęcia wszystkie około seniorialne, bym powiedział, chociażby w organizację samej senioriady.
Na dzisiejszej senioradzie mamy szereg konkurencji. Pierwsza konkurencja to jest przejście wokół wyznaczonego toru z kostką jogową na głowie. Także dla jednych trudna, dla niektórych bardzo łatwa. Kolejna konkurencja to jest rzut do wiaderka woreczkiem. Także w zależności od tego, jak rzut, w którym miejscu jest wykonany, jest przydzielana punktacja.
Kolejna to jest nasz tor przeszkód. Bardzo duża rywalizacja na torze przeszkód występuje. Mamy jeszcze też rzut obręczą na pachołek, rzuty do kosza i slalom z kijem do unihokeja pomiędzy pachołkami ze strzałem na bramkę. Także dla każdego coś fajnego.
Tutaj jest trzeci, trzeci rok z kolei uczestniczymy w senioriadzie Rydułtowy dwa tysiące dwudziesty drugi, które się odbywa trzeci raz z kolei, tak powtarzam, i bierzemy udział w sześciu konkurencjach, sześciu konkurencjach sportowych, w których trzeba mieć w jednych kondycję, w drugich celne oko, w trzecich też cierpliwość, bo jak na, na, na głowie niesie taką cegiełkę, to jeszcze szczególnie dla mnie gorzej, bo ze mnie z włosów nie mam i spadam.
Bardzo się cieszę, że Stowarzyszenie Moje Miasto organizuje już po raz kolejny Senioradę. Seniorada to e, takie wydarzenie, gdzie seniorzy mogą między sobą rywalizować, ale przede wszystkim świetnie się bawić. Dlatego ta aktywizacja seniorów jest taka ważna, bo wtedy, jak widać tutaj za moimi plecami, wszystkie buzie ich są uśmiechnięte i dzięki temu e, czują się dużo młodziej, tak myślę. I zachęcam, żeby takie imprezy właśnie organizować coraz częściej.
Seniorzy dzięki naszym ćwiczeniom są wspaniale przygotowani. Jest to bardzo aktywna grupa seniorów. No i myślę, że e, konkurencje są dla nich przystosowane w taki sposób, żeby było bezpiecznie, przyjemnie, miło, ale z nutką rywalizacji.
To jest potrzebne dla nas. My się poznajemy, my sprawdzamy samych siebie, swoją kondycję, swoje zdrowie i dużo jest nowych ludzi, których poznajemy i rozmawiamy z nimi, śmiejemy się, bierzemy udział, zaglądamy, podglądamy, jak oni to robią, żeby ja tak, może ja lepiej mi się uda zrobić tą, tą konkurencję i to jest takie dla, dla zdrowia.
Aktywność fizyczna naszych seniorów nie ograniczała się jednak tylko do senioriady.
Warto wspomnieć też o wycieczkach rowerowych organizowanych przez pana Adama Meslika. Tutaj mamy zawsze stałą ekipę rowerzystów, która nas nigdy nie zawodzi, która nie tylko uczestniczy w tych zajęciach, ale również współorganizuje.
Z okazji Dni Rydułtów my jako klub rowerowy, Aktywni Rydułtowy, mamy też swój rajd rowerowy. Co mogę powiedzieć o rowerach? No, cieszę się z tego, że mamy coraz więcej ludzi na wycieczki rowerowe i coraz więcej jest młodych, młodych osób, które się dołączają do nas, jeżeli chodzi o rowery, nie? Myśmy mieli w tym roku już dziewięć rajdów, ale jest dobrze, jest fajnie, pogoda nam dopisuje i jeździmy coraz dalej. Ostatnio byliśmy w górach, Częstochowa, góry, Rycerki.
Seniorzy mogą również wziąć udział w regularnych zajęciach fizycznych w obiektach Rydułtowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Na tej sali spotykamy się, wspaniałego stadionu oczywiście odnowionego naszego miasta, spotykamy się regularnie na zajęciach sportowych, tak to nazwę. Nie ma wprawdzie gier zespołowych, ale za to jest super gimnastyka, pilates, aerobik, wszystkie możliwe formy, jakie nam tu panie Roxana, Angelika i Karina serwują. Serdecznie polecam te zajęcia, są rewelacyjne. Wprawdzie bywa, że właśnie wyglądamy jak wyglądamy po tych zajęciach, czyli czerwoniutkie, rozgrzane, więc nie trzeba aż tak dużo ogrzewania w domu. Słowem, jest świetnie. Grupa, którą tu tworzymy, jest już taką fajną grupą koleżeńską, więc się nie przejmujemy, co która potrafi zrobić. Jeśli ktoś nie potrafi wszystkich ćwiczeń wykonać, to ich po prostu nie wykonuje. Nikt nikogo nie ocenia, a wszystkie na siebie działamy bardzo mobilizująco.
Wiele osób w Rydułtowach zwraca na to uwagę, że seniorzy z Rydułtowskiej Akademii Aktywnego Seniora poza zajęciami już sami e, trenują, sami ćwiczą, spacerują, po prostu są aktywni i to właśnie chodzi w programie Aktywni Plus.
Z inicjatywy samych seniorów biorących udział w zajęciach gimnastycznych zorganizowano również zajęcia taneczne, a ostatecznie powstała formacja taneczna seniorów Dziewczynki z Prężynki.
Zaczęliśmy tańczyć, takie mniejsze, takie bardziej proste tańce. W tej chwili już tak troszeczkę więcej mamy skomplikowanych, jak to się mówi, kroków. Jest fajna ekipa, dziewczyny się śmieją, jest wesoło. Przychodzimy tutaj z radością, już czekamy na ten wtorek, żeby tutaj przyjść, nie? Ja wymyślam różne takie słowa na dane kroki, więc jest śmiesznie, dziewczyny to potem powtarzają, żeby to zapamiętać, nie? Jest bardzo miło. Dziewczynki z prężynki to tak nazwaliśmy siebie ze względu na to, że na początku tak byliśmy troszeczkę twardo nam to szło, jakby <laughs> powiedzieć, a potem żeśmy się tak roztańczyły, że coraz chętniej, coraz tak żywiej i wyszło na to, że to jesteśmy sprężynkami sześćdziesiąt plus. Gdzieś tam wystąpić, nie, to też jest troszkę taki stresik przed samym występem, ale jak już występ, taniec zatańczymy, to wszystkie się ściskamy, że to fajnie nam wyszło, że znowu żeśmy dobrze taniec zatańczyli.
Choć wygląda, że w Akademii Aktywnego Seniora prym wiodą panie, to również panowie mają swoje aktywności. Z inicjatywy seniorów w Rydułtowach powstało specyficzne miejsce rekreacyjne.
Jesteśmy na budowie wiaty, tak to nazywamy wiata. Wiata, która będzie służyć społeczeństwu naszemu rydułtowskiemu. Będzie to budowla, która będzie zamknięta oczywiście. Będzie to pod kątem zrobienia grilla i różnych takich sobie takich małych imprez rodzinnych przede wszystkim. U nas w Rydułtowach tego nie ma. To jest pierwsze takie coś, co można sobie zrobić grilla rodzinnie. Będzie klucz, będzie osoba przychodziła, która będzie chciała grillować, będzie przychodziła po klucz, będzie za to oczywiście odpowiadać, nie? Tak, żeby to wszystko było, było miało ręce i nogi, to po prostu będzie odpowiadała osoba, która bierze klucz.
Powstało to z inicjatywy miasta. Podjęło się wybudować to Stowarzyszenie Moje Miasto i robimy to dla społeczeństwa. Tu nikt nie przychodzi robić za pieniądze, wszyscy robimy tu kilka dni już pod rząd, wszyscy robimy to dla społeczeństwa, w czynie społecznym.
W ramach Rydułtowskiej Akademii Aktywnego Seniora od kilku lat funkcjonuje również Klub Seniora.
Ale bardzo mi się tu podoba, bo wszyscy są dla siebie bardzo mili, wszyscy sobie pomagają jak trzeba. Jak trzeba coś po prostu jeden drugiemu pomóc, to nie musi człowiek dwa razy mówić, bo się znajdzie ktoś, kto ci pomoże. Bywam tu bardzo chętnie, chociaż nie zawsze i nie tak bardzo często, nie? Ale chętnie przychodzę. Podoba mi się, że tu gotuje się, że się tu chodzi na różne takie spektakle razem, jeżeli tam mamy taką możliwość. Jeździmy na wycieczki, na wycieczkach się bawimy, tańczymy.
Chętnie tu my wszyscy przychodzimy, bo tutaj zawsze coś się dzieje. Dużo robimy różnych akcji, takich i charytatywnych, i dla nas wszystkich takich, że tu mile spędzamy czas. Na przykład różne rzeczy też gotujemy, piecze się, placki, na przykład jakieś dyniowe, ziemniaczane.
Zapoznałam się tu z dwoma paniami na ryneczku, które mnie zaprosiły do klubu seniorów. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i wesoła, bo jest tu bardzo fajnie. Mamy bardzo sympatyczną kierowniczkę, Iwonkę, która bardzo dba o nas. Tak, no cóż mogę powiedzieć, no naprawdę jestem, jesteśmy tu bardzo szczęśliwi. Spotykamy nowych znajomych, z których się bardzo cieszymy, no i zaprzyjaźniamy się i tak, żeby ten czas bardzo ładnie nam przeleciał.
Jak tego klubu nie było, to większość osób starszych kładło sobie poduszeczkę na parapet i patrzyło, z której strony śmierć idzie. <laughs> A teraz mamy możliwość się tu spotkać, bo gdzieby ci starsi ludzie, tak jak my, mogli iść potańczyć, każdy by miał obawy przed innymi, że się wyśmieją, że to czy tamto. A tak przychodzą tu razem, wszyscy razem wychodzimy, tańczymy, bawimy się, jeżeli jest taka możliwość. Bardzo mi się tu podoba, bo jest taki przyjazny stosunek wszystkich do siebie. Tak jak powiedziałam, pomagamy sobie nawzajem, jak coś trzeba.
Jeszcze wycieczki są, które są bardzo wspaniałe. Bardzo się cieszymy. Jest nam tak wesoło na wycieczkach. Jesteśmy tak szczęśliwi, bo naprawdę są piękne wycieczki, piękne. Coś pięknego. Mieliśmy już okazję zwiedzić Moszno, zamek i Ustroń.
Tu zapraszamy wszystkich Zwłaszcza ci, co są już na emeryturach, że mają dużo czasu wolnego, że, żeby tu chętnie przyszli.
Rozpoczynając kilka lat temu działalność Rydułtowskiej Akademii Aktywnego Seniora, rozpoczęto od szkoleń z obsługi komputera. Być może wkrótce z inicjatywy seniorów ten pomysł również zostanie ponownie zrealizowany.
Pierwszy ten, który się nauczyłam cykać na komputerze, bo dzieci wyjdą z domu, w tym okresie jeszcze nie były znane komputery i po prostu tam się nauczyłam wchodzić na komputer i te podstawowe rzeczy już umiem. Ale domagamy się, prosimy, słuchają i usłyszałam, że może w tym roku coś się uda zrobić i znowu będziemy mieć szkolenia komputerowe.
Stowarzyszenie Moje Miasto od wielu lat pozyskuje środki z funduszy europejskich, aby móc skutecznie aktywizować rydułtowskich seniorów. Zawsze może również liczyć na pomoc władz samorządowych.
Warto też zaznaczyć tutaj dobrą współpracę z samorządem lokalnym, dzięki któremu posiadamy też wiele różnych ciekawych zajęć, chociażby wasz udział w projekcie, w projekcie norweskim też zasługuje na szczególną uwagę. Wasze zaangażowanie przede wszystkim w przedstawieniu naszym przyjaciołom z Norwegii tego, jak wygląda ta polityka w mieście Rydułtowy. To nic innego jak tylko Rydułtowską Akademię Aktywnego Seniora oglądali Norwegowie w Norwegii jako przykład dobrej polityki senioralnej prowadzonej między innymi w Polsce i w mieście w Rydułtowach.
Rydułtowska Akademia Aktywnego Seniora wrosła przez ostatnie lata w krajobraz naszego miasta i cieszy to, że Stowarzyszenie Moje Miasto wciąż dba o to, aby rydułtowscy seniorzy nigdy się nie nudzili.
Moje miasto spełnia, no, no, jakby go nie było, nie wiem. Nie wyobrażam sobie życia, powiem szczerze, bez mojego miasta.
Także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was już na kolejną edycję. Mam nadzieję, że będziemy w takim samym składzie albo i większym.